A więc uwaga, znowu jadę do roboty. <laughs> Wczoraj wróciłem na bazę od, no przed północą, nie? Poszedłem jeszcze do góry, do biura, czy mają coś dla mnie. Mówię, nie, nic nie ma. A mówię, a czy jestem na liście wyjazdów? Nie, nie jesteś. Mówię, dobra, skoro wczoraj nie odpisał spedytor, to, to jadę do domu, nie? Dziś rano patrzę w telefon, wiadomość S M S. Eee, kiedy jest twoja następna data wyjazdu? No to podałem mu czwarty, czy tam piąty kwietnia, bo mam w przyszłym tygodniu dentystę. No ale mówię, nie chcesz nic zrobić do końca tygodnia? Mówię, pytałem się wczoraj. Nic nie mówił. No to poszedłem do domu. E, no bo zna-, znalazłem coś dla ciebie, jak chcesz. Ja mówię, no co? Toronto na jutro. Dzisiaj z bazy o czwartej będzie gotowe i jutro dostawa o jedenastej rano do Costco. Ja mówię, spoko. Ale mogłeś mi powiedzieć, ale w sumie powiedział tak. Lepiej spać w domu niż w traku. No mówi, no tak, no. Bym wstał o dziewiątej na bazie i co bym robił do czwartej ten. A tak to w domu. Pranie zrobiłem, porządki zrobiłem, papierologii trochę zrobiłem, bo będę musiał się rozliczać z podatków niedługo. I jadę do roboty. Naczepa już jest prawie na bazie, bo mi napisał, że już dojeżdża. Także ja dojadę na bazę około czwartej, w pół do piątej wyjadę i jadę do Toronto, wyspać się. Jutro dostawa, załadunek i powrót. I będzie szybki strzał do Toronto. Wiecie, to się skończy takie coś, bo jak baza będzie sto pięćdziesiąt kilometrów od domu, to jak ja już pójdę do domu, to nie będę jechał sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby zrobić Montreal Toronto. To jakby taka, jak taka sytuacja zaistnieje, że on mi nic nie powie, ja sobie pójdę do domu, bo nie mieli roboty, to ja już nie wrócę, nie? No ale mówię, to są ostatki naszej starej bazy. Zresztą ja tylko tak sobie teraz mówię, aby robota była do wakacji, bo naprawdę nie wiadomo, co z ekonomią będzie. Kanadyjską, północnoamerykańską, a nawet światową. Piękna pogoda, ale jutro po południu do soboty rano ma spaść piętnaście centymetrów śniegu. <laughs> A w niedzielę następne pięć albo dziesięć, ale jeszcze nie wiadomo w jakiej formie, czy to będzie deszcz, czy to będzie śnieg, czy to będzie marznący deszcz. No, jeszcze nie ma kwietnia, ale już jest blisko, więc kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Dzisiaj mamy piękną wiosnę, dziesięć stopni. Ja właśnie muszę sprawdzić, bo ja może w to wjadę w Toronto, nie wiem, z której to strony idzie nawet.
piętnasta trzydzieści, wow. No ja nie mam za dużo roboty z władowaniem się do trucka, mam tylko plecak. Numer naczepy mamy, tylko dzwoniłem do niego się upewnić, żeby nie zabierali mojego trucka, bo tam napisałem raport, a nie muszą tego robić, bo tam nie ma nic strasznego do zrobienia. Naczepa to trzy iks trzynaście. Dobra, truck jest. Także tylko wpakuję się i jadę się od razu podczepiać i po drodze, jak będę wyjeżdżał, wezmę kopertę. Także za piętnaście minut mnie tutaj nie ma. Can you give me the location of trailer three X thirteen? Should be in the yard, but where? Thank you. It's in the yard. Main yard. Dobra. It's in the main yard near the end. No to spoko. Nie chce mi się tracić czasu na szukanie. Rozumiecie, o co chodzi. Dzisiaj chcę dojechać do Mississaugi przy lotnisku. E, tam na ulicy jest miejsce, gdzie można spać. Nie przy Walmarcie, tylko przy lotnisku. Tam, gdzie się os-, kiedy ładowałem ostatni raz przed Polską? Chyba tak. I tam stamtąd do rozładunku, do za-, tak, do rozładunku mam jakieś piętnaście minut, nie? Bo mógłbym iść spać przed Toronto, no ale jak mam rozładunek o jedenastej, to nie chcę siedzieć w korkach w Toronto. Chcę być jak najbliżej rozładunku, zdjąć i jutro zarzucić i wrócić. Near the end, powiedział. Ta baza, jak jest taki odwilż, to to jest porażka, nie? Nie dość, że błoto, to jeszcze, kurde, naprawdę trzeba powoli jechać i którędy jechać. Namierzona trzy iks trzynaście, podczepiam, przeglądzik sześć siedem minut i wypad. Do biura po kopertę i wypad. To się nazywa sprawnie. No dlatego szkoda, że ta baza będzie teraz daleko, bo takie szybkie strzały mają sens. Nie trzeba się pakować, nie trzeba nic. Wziąłem tylko bardzo mało rzeczy. To jednak jest takie mentalnie, jak się jedzie w drugą trasę, to jednak ten wyjazd jest taki <laughs> cięższy, bo tyle tobołów, czy czegoś nie zapomniałem, a teraz jak coś zapomnę, no to co? To nic. Wrócę za... Jutro wrócę. Pyk, pyk. Raz. O, ale ciężka musi być.
Nie, to jest chleb, mrożonka, to nie może być ciężkie. Chociaż croissanty czasami. Nie, to jest ciężkie. To jest mega ciężkie. I to nie jest mrożonka, tylko to są chyba jogurty. Jest masło koszerne. <laughs> No jak widzę Robert, to od razu mówię, że to jest ten frozen bread, a to jest masło koszerne. czterdzieści osiem tysięcy funtów, no to dwadzieścia cztery tony. To muszę zmienić w opisie, bo ja już z, z rozpędu napisałem, że to jest frozen bread. I numer przesyłki dwieście. Tutaj wpiszemy to i już. Wstawiłem sobie mój parking przy lotnisku pod tą firemką. Tu na ulicy wiem, że można spać. I teraz jeszcze dodam ten adres. Miasto, ulica Vaughan. A to to samo. Lane Drive. To jest na północy. No, chyba nie to samo, kurczę. Jest, kurde, ta ulica. Dodaję następny punkt. No, pewnie jakiś adres inny niż ten. Dobra, czyli jest wszystko i ile będę miał ten? Różnicy między... No, piętnaście kilometrów. Ideolo. Dobra, jedziemy. Awizacja na jedenastą, więc ja dojadę tam, wyśpię się i o dziesiątej ruszę się zdejmować. Mógłbym nawet później wyjechać. Ale okej. Dobra, powolutku, żeby tutaj się nic nie porozwalało mi w traku. Po tym polu bitwy biorę kopertę i spadam. Mówię, gdzie jest koperta, potrzebuję. I tak patrzy, mówi, już się podczepiłeś pod naczepę? Mówię, a jak? No dobra, wyjeżdżam. pięćset kilometrów z pięć i pół godzin, z korkami sześć. No to na dziesiątą będę. To mam dwie godziny zapasu. To ja sobie jeszcze w Napan i stanę zatankować wszystko. I tak dalej, i tak dalej. I elegancko. Czwarta jeszcze może nie będzie najgorzej wyjechać z tego, z tej dziury zwanej Montrealem. Czy mnie, czy mnie kto tu wpuści, czy nie? Jak nie wpuszczają, to się wymusza i tyle. <laughs> Tu jest, to skrzyżowanie jest przerąbane, nie? Jest przerąbane. Są dwa skrzyżowania, w sumie trzy. Raz, dwa, trzy światła, nie?
I najgorsze za mną. Teraz już tylko w korkach stać. Dwudziestka jeszcze nie idzie najgorzej. Tylko na końcu dwudziestki będzie troszeczkę czekania. A może czterdziestką polecę? A, wypadałoby czterdziestką polecieć. A na to samo wyjdzie. No jak się robi Montreal, Toronto, to albo tu, albo tam korków się nie ominie. Pojechałem czterdziestką. Tam na dwudziestce wyglądało dużo gorzej. A przy okazji zobaczę w ciągu dnia, jak prace postępują na moście i ten R E M, cały R E M to już jest skończony, tam prace wykończeniowe są, nie? Réseau Électrique Métropolitain. No i za półtora roku ma być skończone na lotnisko. To będzie mega game changer w dojeździe na lotnisko. A jak już niebieska linia będzie obok mnie, to już w ogóle wsiadam w metro, przesiadka kolejką i jestem na lotnisku w ciągu pół godziny max. Ale zanim to się stanie, to <laughs> jeszcze dobre pięć lat.
De Montréal fusionne deux postes de quartier dans le centre-ville pour mieux encadrer l'itinérance et lutter contre la criminalité.
Dobra, czterdziestka i na końcu czterdziestki korek przed mostem. Ale na most w moją stronę będą dwa pasy. Wszystko już jest wykończone. Pociągi już chyba nawet jeździły w trybie manualnym i oni na weekendy za zamykają wszystkie, nawet tą południowe, to południowe ramię i robią testy, nie? Testują i będą testować dużo więcej niż to pierwsze ramię, bo nie chcą, no nie chcą, żeby ludzie się zniechęcili, bo w tym roku, w tą, w te, te, w tą zimę było bardzo dużo problemów, szczególnie ze zwrotnicami, nie? No i ludzie się wkurzali. No ale to tak jest z nowymi systemami, w Quebecu zawsze jest inaczej. To jest ostatnia stacja i tu jest też garaż. No i będzie możliwość przedłużenia tego, nie? W sumie powinni to od razu przedłużyć za wyspę, bo tam też jest ogromne skupisko ludzi, no ale dobra. No i teraz koreczek na most. Jak jeżdżę tutaj i wracam w nocy, to nawet nie widziałem, że tu jest wszystko rozwalone i będą robić od nowa, już w stronę nowego mostu, nie? Też muszę poczytać, kiedy to mają skończyć, ale pewnie z, też z dwa trzy lata.
Ten stary most ledwo co zipie i ledwo co się trzyma. Oni cały czas go muszą klepać, żeby się <laughs> nie zawalił. Masakra. E, nie tak źle. Pół godziny na wyjazd z bazy. O której ja wyjeżdżałem? W pół do piątej czy piętnaście po czwartej? No, nawet jakby to było czterdzieści pięć minut, to nie tak źle. No i tutaj już ładnie budują drogę pod ten nowy most.
Guerre civile en Syrie, menace nucléaire au Japon. Nos journalistes témoignent d'un moment de vérité.
Już niektóre dziąsła są zrobione. Ciekawe, czy on... Bo tutaj nie ma żadnej żeglugi du-, dużych statków, to on nie musi być wysoki. Ciekawe, czy będzie most, który będzie zawieszony, czy tylko po prostu na, na, na tych, na dziąsłach. Chyba nie będzie. Diabli wiedzą. No widać, że będą dwie te oddzielne trzy pasy w każdą stronę, albo nawet cztery, jeden dla autobusów, albo może nawet zostawią miejsce dla, dla transportu tego, tej kolejki. No nie, to będzie, już budują. Nieźle, nieźle. Jest ciut wyższy od tego, co był. To jest jezioro Saint-Louis, Lac Saint-Louis. A za dwa lata skończą pewnie. To z tankowaniem będę nad jedenastą wieczorem, dziesiątą czterdzieści. Wyśpię się do ósmej rano. Będę miał dziesiątkę do ósmej rano, a ja rozładunek o jedenastej, a do Costco można przyjechać tak godzinkę, pół godzinki wcześniej, nie?
Canadiens pourraient donc verser de rentrer au Canada, dépendant des États-Unis.
Także. W Ontario dzisiaj też waga otwarta wjazdowa. Coś jakiś blitz mają czy coś, że tak wczoraj była otwarta, dzisiaj jest otwarta. Muszę umyć szybę od środka. Pod słońce to wszystko widać.
A ce type de structure, mais quand tu regardes les équipes de soccer en Europe, par exemple, d'intégrer le directeur général euh,
Ich nie rozumiem tych kierowców. Tu jest czterdzieści na godzinę. I tutaj zawsze się jedzie czterdzieści na godzinę. Po prostu... No jest jak byk, czterdzieści. Ślepy czy co?
Już przymknęli, bo się korek zrobił z tyłu.
C'est comme ça que parle l'idée encore de Souvenirs Anonymes. Sa dernière émission a été mise en ligne aujourd'hui. Vous le savez, Souvenirs Anonymes, trente-cinq ans à diffuser depuis la prison de Bordeaux. Porté ça depuis toutes ces années par le journaliste homme de radio Mohamed Lotfi, qui nous a annoncé cette semaine, mine de rien, sa retraite.
Powinni go ściągnąć i go pouczyć. Panie, czterdzieści, a nie dziesięć. Ja pierdzielę.
Retraite, Mohamed.
Ta, ściągnęli go. No, pewnie dlatego, że za wolno jechał. Diabli wiedzą. A jak za wolno jedzie, to może się boi, może ma coś do ukrycia. Dzisiaj te chmury mi trochę pomagają przy zachodzie słońca, bo idzie inna masa powietrza i strasznie wieje. Z tym to jakoś da się żyć, ale jak słońce tak razi, to jest dramat. No ale już wjeżdżam pod chmury. Pierwsza salwa opadów idzie jutro. Znaczy dzisiaj w nocy, ale to takie lekkie opady z północy, a druga salwa idzie z południa. Jutro w Toronto mogę to zobaczyć, tylko w Toronto prawdopodobnie będzie w formie deszczu. A w Montrealu dopiero w piątek w nocy w formie śniegu, piętnaście centymetrów śniegu. Słońce zaszło, wiatr się uspokoił. To jest Kingston, można powiedzieć połowa drogi prawie, że? Prawie, że, bo połowa drogi będzie w Napanee, gdzie zatankuję paliwa.
En territoire central.
Jak zwykle.
Jacques fait circuler droitement derrière le gardien. Ça revient au cercle On se replie rapidement. On tourne le défenseur André. Une passe interceptée à la pointe droite, c'est maintenu par Jacques.
piętnaście minut i później dwie i pół godzinki, nawet mniej. I po koreczkach dojadę do zasypiającego Toronto i pójdę też spać. Jutro by fajnie dostać jakiś szybki załadunek albo przepinkę i uciekać do domu.
Et on a une balle qui vient de qui tient de l'arrière. Un but pour les Capitals de Washington. Pas de but Pour Ovi jusqu'à maintenant, les Blues contre les Prédateurs, les Stars qui seront à Calgary, l'Avalanche reçoit les Kings, le Kraken contre les Oilers et les Leafs seront à San Jose. On va entreprendre cette deuxième période dans un moment.
Jak się jeździ po tych wszystkich miejscach, to droga tak naprawdę jest domem.
À la défense et Slafkovsky, ils ont une bonne présence à la première période.
<laughs>
Ici, c'est le numéro huit, Gates, qui va affronter celui du numéro huit. On commence la deuxième période à Philadelphie. Le Canadien a deux buts à combler.
Tu zajeżdżam zawsze, jakiś prince jest na, na pompie. Zawsze. Dobra, pewnie kolejka, bo to dzień tygodnia. Linia Montreal Toronto chodzi jak opętana.
Pas pour la rondelle et beau jeu de Matheson, il est
Ale może jakaś będzie pompa wolna.
empêcher un deux contre zéro. Rondelle revient à la ligne bleue du Canadien. Voilà, Break cherche à repousser en territoire offensif. Carrier va chercher. Il est plaqué, remet le long de la rampe. Intervention de Slafkovsky remet ultimement le Suzuki était là. Donc vers Caulfield, devient un tir au but. Arrêt de Ersson et l'arbitre siffle. Ça a été touché plus haut que la hauteur permise. On va reprendre. On est en tout début de deuxième et c'est trois un les Flyers et tout la première période.
Ta jest wolna. I nie ma nikogo przed. I pięknie. osiem minut. Przejdę jeszcze do środka. Coś sobie do picia wziąć. Nic nie wziąłem do picia, nie zdążyłem herbaty ugotować, tak w biegu zasuwałem. Więc pięknie.
Marie-Ève Tremblay ouvre nos horizons et élargit nos perspectives. Elle a un sens aiguisé de l'écoute. Exprimez-vous.
Znowu mi troszeczkę zaczynał wariować z tym, z tą blokadą kół, ale tylko przez minutkę. No, nie było mnie przez piętnaście minut. Ciekawe, co tam się dzieje w meczu. Montreal przegrywa. Ostatnio słabo mi idzie.
Après le sifflet, avec Slafkovsky.
Słabo im idzie, ale cały czas są w dobrym miejscu w tabeli, bo innym drużynom, które są konkurentami, też słabo idzie. Dobra, zatankowane.
Sur la patinoire.
Teraz jadę już do końca.
Et les arbitres vont demander de lâcher prise. Alors, on va s'arrêter pour une pause pendant que Slafkovsky lutte encore avec le Je pense que le staff n'est pas content.
I następny princ przyjechał.
Et se remet un peu dépeigné. Voilà. On s'arrête pour une pause en direct de Philadelphie. Vous écoutez le hockey du Canadien à Martin Station Cogeco. Quand ça commence à chauffer sur la glace,
Dobra, liścik skasowany. Lecimy. I wszystko idzie dobrze, jestem na czas, który sobie wymyśliłem. Dojeżdżam już do przedmieść Toronto. Oshawa za mną, czy przede mną? Nie, przede mną jeszcze. Ajax, no i później ten, to już teraz to już pójdzie, nie? Jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów, czterdzieści pięć minut jeszcze.
Ceci, il faut faire cela. On entend M. Poilievre et les autres chefs d'opposition, ils disent tous à peu près la même.
Czy to nie jest piękne, jak na tempomacie się przejeżdża przez Toronto? No, jutro na powrocie na pewno będzie inaczej. Na pewno. Nawet jak wyjadę o dwunastej pierwszej. Piątki to są najgorsze dni. Jest całkiem inna dynamika, jak się przeskakuje przez to miasto. Bez zwolnienia i jak jest wieczór, wszystko jest ładnie podświetlone. To nawet fajnie. Dobra. Wczoraj poszedłem późno spać, tak jeszcze w domu posiedziałem trochę. I poszedłem o drugiej, wstałem o ósmej i w sumie jestem niewyspany. Ale jutro wrócę i tydzień wolnego. No, dwa mecze w przyszłym tygodniu zaliczę. I zaraz jedziemy w stronę lotniska. Jak zaczynałem jeździć w V T L-u, to czasami mnie wrzucili na taką linię Montreal Toronto. Ale to sporadycznie, że pojechałem z Montrealu, e, przepinka w Mississaudze i wróciłem. I teoretycznie w trzynaście godzin obróciłem w tom i z powrotem, ale czasami też miałem takie kółko i to było fajne kółko pod koniec, że jechało się z Montrealu z pełnym ładunkiem do Schenkera, tutaj obok lotnisko, lotniska, i Schenker po prostu rozbijał różne ładunki, montował częściówkę i, i, i się jechało z częściówką z powrotem do Montrealu i V T L robił dystrybucję tego, nie? Tej częściówki. I to były ciastka. <laughs> Takie suchary, ciastka słonawe, nie? Różnego, różnego typu, różnego tego. Chociaż nie tylko, nie? Schenker też tam jakieś inne towary miał od różnych dostawców. No ale tak właśnie było. I też obok lotniska tak, tak skojarzyłem, że teraz jadę na lotnisko i tak się przyjeżdżało wieczorem tego Schenkera, zostawiało się naczepę i albo się podpinało już gotową, albo oni szybko e, zdejmowali i szybko ładowali. Pamiętam, bardzo dynami-, dynamiczna firma była wtedy, nie? Ta Schenker, a teraz nie wiem jak jest, bo już tam nie jeżdżę. Czego to mrugali? Nie wiem, o co chodzi.
No i tu na lotnisko. Później kawałek obok lotniska i zajadę tam na tą ulicę, która jest dość, dość spokojna. Dosłownie pod samiuteńkie lotnisko podjeżdżamy. To jest pociąg do centrum. Okej. Są takie trzy punkty ustalone w Toronto. Jeden na zachodzie, drugi właśnie tu i trzeci na wyjeździe w Whitby. I zawsze, znaczy mam tą możliwość, gdyby coś tam, nie? Tak dzisiaj, no bardzo się to przyda, bo zbliżam się do rozładunku, a tak to bym, no mógłbym stanąć na czterysta jeden przed Toronto, tam by, były te resterie i tak dalej, no ale raz, że korki jutro by były w Toronto, a dwa, żebym Wcześniej ruszy czas pracy, nie? A tak to szanse są, przepraszam, bardzo dobre, że jutro po prostu wrócę do domu. Może, może będzie i późno, ale, ale raczej wrócę, no bo jak zacznę zmianę o dziewiątej trzydzieści, dziesiątej rano, no to będę miał do drugiej nad ranem, żeby dojechać na bazę. A Costco rozładunek, proszę Państwa, idzie raczej zawsze dobrze. Rzadko kiedy trwa więcej niż godzinę, nie? Więc... No, tu jest wszędzie zakaz parkingu, ale tam widzicie, truck stoi. I ja tak stanę za nim, tylko że dalej, żeby było spokojniej. Tam przed firmą jest takie miejsce, żeby oberka zrobić. I pięknie. Tu po tej stronie nawet nie ma zakazu. Po jednej stronie jest, po drugiej nie ma. I pięknie. Dobra. Tyle na dziś. Zawracam i kładę się spać.